Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V. E, dzisiaj V K I Cisza przed burzą na, na kanale Młody Rafi jest wrzucony, ale jak chcieliście chłopaki odrzuty, to przesłucham akurat tego V K S-a, jeszcze nie zdążyłem przesłuchać. E, chujowo, że ten komentarz troszkę późno odczytałem, bo bym też nagrał tego E D Z, ale przesłuchałem to od razu, jak wyszło. Bardzo mi się podoba swoją drogą, nie wiem, dajcie znać, jak wam to siedzi. No i co, V K I Cisza przed burzą, nie przesłuchałem, autentyczna reakcja. <laughs> First time listening, let's go. A jak chcecie coś więcej, dawajcie propozycje, ja będę nagrywał, nie? Ja robię delivery.
Bow. Yeah. Yeah. Bow.
Mam tutaj kurwa pozycję, więc nie muszę o nic prosić.
O.
O kurwa, <laughs> tak cię kurwa kocham, Łukasz, jak to oglądasz, to jest pojebane, nie?
Dżungla to cisza przed burzą, więc na burzę się zanosi.
Oj, proszę. Się zanosi.
Robię pieniądze jak facet, wy dalej kochajcie bloki. Mój ziom ciągle ujebany, czaisz tak jak moje skoki.
Cash.
Cztery lata omijali, dzisiaj proszą mnie o podpis.
Jak to? Jak to?
Ogarnąłem wszystko sam, nie potrzebowałem litości.
Wszystko sam.
Zrobiłem po swojemu, teraz dzwoni każdy label. Ludzie mnie kochają, no bo kurwa sobą jestem. Ty płacisz jej za seks, a mi typy płacą za wersy.
Jestem sobą. Ojej.
Rozjebałem under i nie możesz mieć pretensji.
Nie możesz.
Myślałeś, że to koniec, no to daj mi się rozkręcić.
Daj się.
Skwerus mak, kwacz, cały kwit do mojej kielni. Się plujesz najebany, kurwa, ale jesteś dzielny.
Cały cash. Wow.
Ja na pełen etat, ty to tylko gracz niedzielny.
Raz niedzielny.
Jestem scenojebcą, od zawsze mam te
Ja na P N to ty, ty tylko grasz niedzielny, gang, gang, gang.
zapędy.
Od zawsze.
Rozjebali im cały apart jak rockowe bandy.
Tak jak będę.
Myśleli, że po płycie mnie nie będzie, ale beka. Zajebane bary, ściągam więcej niż apteka. A ty zajebane bary w swoich tekstach umieszczasz.
Apteka. Jak to?
Spójrz kurwa w lustro, zobacz definicję leszcza. Artyści z pizdy mordo, teraz słuchasz wieszcza.
Yeah.
Ona chce mnie na noc, ale kurwa jest kolejka. Ciągle zakręcony latam, choćbym taczył breka.
Tak jest. Tak jest.
Pierdolę twój skład i to w sumie cały przekaz.
Hej.
Jebać.
Robię od zawsze to, czego nie chcieli. Czasy się zmieniły, nagle wszyscy chcieli mnie.
Ej, słyszę Maciasa jakby w tym flow, w tym, w tym, w takiej zmianie flow rapa. Jakby zamknięcie oczy, trochę, trochę Macias, nie? W sumie.
Zakręcony latam, choćbym taczył breka.
Zaraz, zaraz. Zaraz, pa.
Tak jest.
Pierdolę twój skład i to w sumie cały przekaz.
Zaraz, teraz.
Jebać.
Robię od zawsze to, czego nie chcieli.
Te takie, robię od zawsze.
Czasy się zmieniły, nagle wszyscy chcieli mnie.
Wszyscy.
Ujebany Olis może ojebać mi penis. Jestem daleko od sceny i oddalam coraz bardziej się.
Jebać.
Dyrygent, czaisz, jestem Piotr Rubik.
Coraz bardziej.
Ona robi to, co mówię, bierze trąbkę do buzi.
Jestem Piotr Rubik.
Kurwo, jestem hustlerem, a ty wrzuć se na ludzi. W trapie jestem objawieniem, chociaż sram na trap music.
Na ludzi.
Yeah. Jak ona mnie widzi, to odpala się jej bordel.
Bordel.
Wpierdalałem koła, teraz koła mam na koncie. A twój nieświeży idol widzi mnie na horyzoncie.
Cash.
Chcecie się ze mną mierzyć, to się kurwa podszkolcie. Znowu białorycerzysz przy tej dziwce, okropny.
Tak.
Mordo, nie
Znowu białorycerzny dziwce. Okropny, no real fact.
chcesz nawet wiedzieć, co robiła z twoim ziomkiem. Mordo, my się tu bawimy dwa cztery na siedem w korbie.
Chcesz wiedzieć. Yeah.
Jesteśmy przyszłością, to jest jasne jak słońce.
Yeah.
Zajebiste.
Ja nie wiem, czy tak macie, ale odrzuty Łukasza czasami są w chuj lepsze niż to, co, niż to, co daje. Mimo że to, co daje, jest chuj mocne, ale niektóre odrzuty to naprawdę są, kurwa, tch, są tam gdzieś, nie? Pod sufitem. Pojebane, pojebane, zajebisty track, no, siedzi strasznie. Będzie słuchanko, nie? Dajcie znać, co wy sądzicie o tym numerze, bo... Wow. Po prostu ja nie wiem, ja jestem jakimś... Nie chcę brzmieć jak Dick Rider V K, ale kurwa, no wszystko nowe, co, co siada, nie? Mimo że na początku jakoś nie byłem mocno przekonany, ale jak zacząłem wszystkich numerów słuchać, kurwa, e, więcej niż tylko po razie, to naprawdę to jest, to jest konkretnie. Dzięki za oglądanie, pozdro, trzymajcie się, bądźcie dobrymi ludźmi.